Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że tyle osób przyjechało, żeby posłuchać na temat tego, jak sztuczna inteligencja będzie zmieniała naszą branżę, branżę kreatywną.
W tej chwili to, co dzieje się na naszych oczach, to jest to, że A I redefiniuje proces kreatywny. Jestem przekonany, tak, sztuczna inteligencja miała wpływ na powstawanie tych fantastycznych reklam, tak jak ma wpływ na całą naszą branżę kreatywną.
Sztuczna inteligencja coraz częściej przekracza poziom umiejętności człowieka. I na tej osi widzą Państwo, że już w pewnych aspektach przegoniła nasze ludzkie umiejętności.
To jest tak, że sztuczna inteligencja przygotowuje rozwiązanie, które jest dobre. Tam często ona się pomyli, coś zrobi inaczej, ale o wiele szybciej idzie modyfikowanie tych rzeczy niż startowanie od zera. Możecie wgrywać całe key visuale i całe koncepty reklamowe i A I świetnie to rozumie.
Skoro tak definiujemy wiersz jako zestaw słów, który w całości znaczy więcej niż pojedynczo, to w sumie to jest prompt też. Pomyślcie sobie właśnie, kurczę, czy to właściwie nie prompty są cenniejsze, a nie to, co się wypluwa.
Sztuczna inteligencja wiele takich problemów wieku dziecięcego ma już za sobą i staje się takim asystentem do kreatywnej pracy. Kontekst jest najważniejszy. Wciąż kontekst jest po naszej stronie i tego nie ominiemy.
Jestem przekonany, że za chwilę będziemy szli w kierunku takim, że będziemy mieli wirtualnych influencerów. Te rzeczy się e, powoli dzieją. Witamy w nowym świecie. Jesteśmy po pierwszym naszym evencie A I Creative Fest i było naprawdę rewelacyjnie. Super prelekcje i widać, jak sztuczna inteligencja będzie zmieniała naszą branżę właściwie we wszystkich obszarach. Dalej trwają dyskusje przy stolikach tematycznych, więc mam nadzieję, że wszyscy, którzy mieli okazję doświadczyć tego eventu, zapamiętają go na długo i do następnego razu.